For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o półfinałach Ligi Ozyrysa. Następnie wybaczcie mi, że mam taki głos, niestety dopadło mnie po weekendzie i mnie trzyma do teraz. Niestety i nie mogę jakoś tego wyleczyć, więc lekka chrypka jest i troszeczkę mam zmieniony głos. Słuchajcie, głównie chciałem, żebyśmy porozmawiali sobie o Lidze Ozyrysa, która w ten weekend będzie miała półfinały. Jak wiecie, od jakiegoś czasu prowadzę tutaj po kolei sezon Ligi Ozyrysa, patrzymy, jakie królestwa mają szansę przejść dalej. Też mniej więcej sugeruję, na co można gdzieś obstawiać, tak, swoje żetony. Ja już swoje żetony, które tam miałem ponad 22 koła i już wykorzystałem, stwierdziłem, że to już jest ten czas, żeby je wykorzystać. Nawet takie najważniejsze nagrody stwierdziłem, że już mogę po prostu skorzystać, a potem będę tylko po prostu ryzykował z tych, wiecie, z tych dziennych, co się robi. No ale to zaraz wam pokażę. Przejdźmy sobie może do świata Horusa najpierw i zobaczmy, jak tam wyglądają pary półfinałowe, bo no to już jest taki bardzo wysoki level. <laughs> Bardzo, bardzo. Jak zobaczymy, że mamy 1.1.8 i 1.9.3, to powiem szczerze, że ja bym się tutaj sam zastanawiał, na kogo bym obstawił. Chociaż dużo ludzi wie, że 9.3 ma bardzo dobre, bardzo dobre marsze. Tam chyba cały skład jest na VIP-ach 18 i najlepsi dowódcy. 1.1.8 też jest bardzo dobrze zorganizowane. Więc no ciekawi mnie, jak tutaj ta walka będzie wyglądała. Czy 1.93 po prostu zgniecie 1.1.8, czy będzie po prostu jakaś bardzo dobra konkurencja między tymi KD, więc jeżeli chcecie, no ja tutaj oczywiście rejestruję, bo chciałbym zobaczyć walki, jak tam wyglądają. Po drugiej stronie mamy znowu 1.846 i 1.316. No i tutaj też kolejna bardzo mocna para. Będzie, przypuszczam, bardzo mocna rywalizacja. Zresztą 1, 1, 1, 1.846 pokonało 1.365, które już wygrało kiedyś ligę, więc jak widzicie, no tutaj niektórzy nawet faworyci odpadają. 1.3, 1.6, no też bardzo dobre KD, też mają bardzo dobrych te wojska. No tutaj będzie już chyba chińsko, walka chińsko-chińsko. Nie wiem, czy to nie są dwa królestwa, gdzie nacja chińska bardziej przeważa, ale tu też ciężko mi jest powiedzieć, kto wygra. To jest już taki, gdyby iść takim stereotypem, no to tu bym obstawił na 1.9.3, a tu bym obstawił na 1-3-16, ale naprawdę to będą walki na styk. To już jest taki poziom, gdzie tutaj może wygrać chyba każdy z każdym. W świecie Anubisa mamy 1.960 GT, no i mamy 2.377. Obydwa królestwa wygrały już Ligę Ozyrysa. Po drugiej stronie mamy 2.489, które też wygrało Ligę Ozyrysa i mamy niedoceniane 2.098 przez niektórych. I tutaj bym na to 2.098 troszeczkę się zatrzymał i zobaczył, jak oni sobie będą działać z 2.489. No ale jak widzicie, 2.489 swoje poprzednie walki wygrywało bardzo, bardzo mocno. Zresztą też mają dobry skład. Tutaj między 2.377 a 1.960, no ja tu jednak bym postawił na GT, nie? Ja bym postawił tutaj typowo na GT, że oni to rozwalą i przejdą dalej. I pokusiłbym się o takie zestawienie finału 1.960 na 2.489, ale nie zdziwiłbym się, jeżeli 2.098 pokazałby pazurki, naprawdę zagrał dobry mecz. Nie? Bez dwóch zdań. Jest takie KD, które naprawdę widać, że tutaj wygrywało na pewno taktyką i dobrym zgraniem, jak przeglądałem ich walki. Świat Bastet, czyli ten nasz, jakby tak powiedzieć, świat, no mamy 3.065. Ja tutaj na nich zacząłem ostatnio stawiać i walczę na pogromców 2.658, czyli na 2.934. I pozostałe jakby walki, jak zobaczycie sobie, no to mieli większy problem tutaj z Kik niż z Królestwem 2.176, nie? Wszystko jest, wiecie, tu jest wszystko uzależnione od tego, tych wszystkich par, które już na razie przegadaliśmy, kto w jakim miejscu się znajduje, jeżeli chodzi o KVK, bo jeżeli ktoś będzie wchodził w Kingslandy, będzie miał jakieś walki, to oni są strasznie potem tarapatach na walkach, nie? Znaczy w Lidze Ozyrysa na walkach. Tutaj mamy 2748 moich faworytów, na których postawiłem troszeczkę monet, jeżeli chodzi o tutaj czempionów. Mam nadzieję, że oni to wygrają. Niestety 2975 mnie już zawiodło. Battle Bands 3004, widziałem ich parę walk i no też mają pojęcie troszeczkę o tych arkach. Zresztą ograli 3035, tylko znowu 3035 walczyło już po walkach w strefie 5, 6, które tam wojska mogli jakby tak powiedzieć zjechać, więc mi się zdaje, że tutaj pod tym względem no miało to dużą przyczynę, bo wiem, że 3035 naprawdę potrafi dobrze zagrać ligę. Po drugiej stronie, no to 2934 z 3065, ja bym jednak tu myślał, że 3065 pokaże znowu jakiegoś skilla i ogra tak jak ograli 3159.
Przepraszam. I uważam, że tutaj 3065 ma duże szanse. Duże szanse, żeby wygrać. Też sobie ich ustawiamy, żeby nam przypomniało no, o tych walkach. Chciałbym sobie zobaczyć, jak to gra. Przy okazji też można zobaczyć różne taktyki. Zresztą ostatnio parę osób pisało, że Xiangyu z Belizariuszem na arce robi taką robotę, że to głowa mała i naprawdę sobie nieźle radzą przy noszeniu arki. <laughs> Przy noszeniu arki, jak to brzmi. Ale no Belizariusz po części został do tego stworzony, tak? To właśnie chyba Arki Ozyrysa. Belizariusz Prime. No i zobaczymy, no tutaj te pary naprawdę, naprawdę są niezłe. Jeżeli świat sopka, no to powiem wam, że tu jest totalny random. Tutaj na KD, które byśmy obstawiali, że są naprawdę niezłe po gwiazdkach, że widzicie, że oni wygrywają, to przegrywają KV, przegrywają te ligi. No i teraz jest pytanie, na kogo byśmy tu normalnie postawili? Ciężko jest odpowiedzieć, bo macie 3, 2, 2, 3, 2, 2, 7, macie 3, 2, 1, 7, macie 3, 2, 4, 2, macie 3, 2, 1, 2. Wszystko jest w tej strefie 3, 2. Naprawdę powiem wam, że oglądałem ta parę walk, ale to nie wiem, to jakoś dziwnie dla mnie <laughs> wyglądały te walki. Tutaj się nie pokuszę, kto będzie w finale. Nie wiem, czy nawet tu jakichś mamy Polaków, więc jeżeli ktoś ogląda, jest tam, to fajnie jak się odezwie, możemy coś pogadać właśnie na ten temat, bo ja tych, powiem wam, królestw już tych nowszych to totalnie tak nie znam. Znam pojedyncze tam, gdzie grają niektórzy Polacy, ale nie znam na tym poziomie, gdzie grają Ligę Ozyrysa. Tu jest mi naprawdę nawet ocenić kto, gdzie i jak. W sumie, jak tak można powiedzieć, to widzicie po sile troszeczkę inaczej niektóre te KD wyglądają. No pomyślcie sobie, że 2,5 miliona siły, król jest jakby tak siły całkowite z tych zapisanych na 29 graczy lub też 2,7 miliona jest w Lidze Ozyrysa tak daleko. No normalnie to wiadomo, że to potem w finałach mogą być pożarci, ale no co by tu dużo mówić. To jest ta ogólnie świat sopka, ta drabinka jest dla mnie bardzo, bardzo ciężka do przewidzenia i ja bym tutaj w ogóle żadnych monet nie inwestował, nawet bym się nad tym nie zastanowił. Jeżeli chodzi o te monety, jeżeli chodzi dokładnie tutaj te pomarańczowo-czerwone, no to jak widzicie, ja je wykorzystałem głównie na złote rzeźby, na złote gwiazdki, na klucze, na przyspieszenia i na punkty akcji. Jak parę zdobędę, no to przypuszczam, nie wiem, może sobie przeznaczę na rzeźby i na gwiazdy te fioletowe, potem je można sprzedać, zawsze można dostać z tego jakieś tam sojuszu, więc może tak to zrobię. Nie wiem, czy jest sens, żebym te rączki kupował za to. Jak nie będę miał co robić z tymi, no to wtedy kupię, ale Dla mnie to już jest takie, ten świat, te 24 godziny zbioru też mam tylko dużo, też można z tego coś tam kupić, jak się uzbiera większą ilość, nie? Najbardziej liczę tutaj, że tutaj troszkę pozbieramy, że się z tego troszkę więcej jakby tak zdobędzie i będę mógł tutaj bardziej, bardziej, bardziej coś zyskać, chociaż już niestety ponad 80 straciłem, niestety. No ale zobaczymy, może coś się uda z tego uzyskać. No tutaj wiadomo, dopóki jest Liga Ozyrysa, to będziemy sobie robić. Najpierw robimy złotą rzeźbę, do końca dwie złote rzeźby chcę zebrać, a potem właśnie zwiększenie armii, czy też teleporty, to będą dla mnie takie najważniejsze rzeczy. Nie patrzę na te ramki, jakoś te ramki nie przemawiają do mnie, że je muszę mieć i są super. Nie, naprawdę one do mnie nie przemawiają w ogóle, więc to nawet nie będę szedł. Przejrzyjmy sobie statystyki świata Bastet, bo też możemy. Tutaj nic się nie zmieniło, mobilizacji, garnizonie, wszystko jest tak samo, bitwy polowe. Jak widzicie, sama meta, tak samo jak ostatnio rozmawialiśmy, prowianty, to samo, noszenie arki. Patrzymy, czy tu się pojawi jakieś ksiągi z Belizariuszem, no już się pojawiają. 5 razy byli używani, więc no jednak coś tutaj, jakieś zmiany są, ale tak to sama topka jest taka sama. Ranking to akurat nie musimy indywidualnie, tu się dalej, że niektórzy są tak samo. W zabiciach też bardzo podobnie. A jest nic dużo się tutaj nie zmieniło od naszych ostatnich analizy, więc nie będę was tutaj zamęczał i opowiadał nie wiadomo jakie rzeczy. Jakby takie zestawienie grupowe i omówienie tych czterech światów, myślę, że mamy już za sobą i możemy spokojnie pomalutku przejść do ostatniego punktu, czyli obstawiania. Ja to obstawiłem właśnie na 3,065. Wszystkie te, to jak wam mówiłem, te coiny sobie tu przeznaczyłem. Wiadomo, że tu mogę jeszcze zmieniać na 3-4 różne rzeczy, ale już zostawiam. Jeżeli chodzi o znowu to oko talentów, no to tu akurat na 2749, a tu widzicie 8 się straciłem na 2975, no szkoda. Myślałem, że naprawdę dobrze im pójdzie, a wyszło ich średnio. Jak widzicie, w półfinały, za niedługo też już finały, więc pomału to się kończy. Jeżeli chodzi o te strefy, potem będą mieli finały, jak dobrze pamiętam. No i tyle. Tyle, jeżeli chodzi o Ligę Ozyrysa w półfinały. Mam nadzieję, że troszeczkę wam pokazałem parę nowości i też opowiedzieliśmy o królestwach i ja bym zwracał, jeżeli chodzi o taktyki, na te wszystkie trzy, powiedzmy, królestwa starsze, jak oni grają i jak to tam się u nich rozwija.
podczas arki, oglądałbym sobie po prostu parę arki, zobaczycie też, jakie marsze tam są wykorzystywane, bo nie wiem, czy wiecie, dużo ludzi korzysta też Joanna Newski, nie gra Newski, Joanna. Dużo, dużo jest, jeżeli kawalerzyści grają, to grają na 3-4 marsze i to naprawdę grają takie mocne marsze, więc fajnie to się tam skaluje u nich. Więc przeglądnijcie sobie, bo moim zdaniem warto taki ark wyciągnąć, bo też widzicie, jak w Openie się sprawują dane marsze, a automatycznie potem możecie takimi marszami wykorzystywać je podczas walek w bańkach na KVK, więc to też wam dużo, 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 dużo mówi. Znaczy w bańkach, w balach, w bańkach różnie to na to ludzie mówią, więc tyle ode mnie, dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Pchajmy to razem dalej, oglądajmy wszystkie nawet aktywności, jeżeli możecie, i ciągnijmy to. Mam nadzieję, że się wam kontenty podobają. Za niedługo wyjedzie parę nowych kontentów, więc naprawdę będzie co oglądać, takich troszkę będzie dłuższych. Wyjedzie parę opowieści królestwa, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Więc dzięki, trzymajcie się, na razie, hej.